Hej siemaneczko, z tej strony Abra, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie na moim Minecraftowym kanale i dzisiaj, moi drodzy, gram sobie czwóreczki na Bedwarsach w naprawdę doborowym składzie, bo jest ze mną Elvis, Agentix i Jaski Eluwa.
Eluwa, elo,
Siemaneczko!
Słuchajcie, gramy wygranym składem, ten, z tym składem, który wygrał turniej Bedwarsowy, tylko że nie ma Wojana, jest
elo.
Tak jest.
Jaski, nie wiem dlaczego. E, ale słuchajcie, <laughs> dzisiaj zrobimy coś niesamowitego i szczerze nie widziałem tego jeszcze na polskim YouTubie, a mianowicie spróbujemy rozwalić wszystkich przeciwników przy pomocy przeolbrzymich, największych i najwyższych mostów na Bedwars, spadając z nich na dół z T N T. Zresztą zobaczycie, ale to naprawdę będzie przegenialne, więc e, jeśli chcecie zobaczyć, jak to wyjdzie, to oczywiście oglądajcie do końca, do samego końca i pamiętajcie o subskrypcji tego kanału.
Będzie mega epickie.
Jeśli jesteście nowi, to już teraz klikajcie czerwonego suba tam na dole, zaznaczcie także dzwoneczek, dlatego że codziennie o godzinie piętnastej tutaj jest film. Kanały chłopaków macie tutaj, słuchajcie, w karcie. Tych kanałów są aż trzy, no bo jest ich trzech.
I czerwoni lecą do nas w ogóle już
Czerwoni właśnie lecą lecą i
Oj, to słuchajcie,
teraz.
pamiętajcie o
rozwalmy, to wiecie co? To może rozwalmy ich...
Dobra, ej, on szybko serio leci.
E... Wiesz co, to chodźcie, słuchajcie, jakby ich spacyfikujmy tutaj, o.
Dobra, nie żyje.
Bo ja wezmę T N T i może byśmy do nich najpierw poszli, co o tym myślicie?
Okej. I gościu, może klocuszki jakieś tutaj by się
Okej.
Okej, mam T N T, o właśnie, słuchajcie, takie mosty chcemy zrobić aż nad wyspę przeciwników, coś przeolbrzymego.
przydały, bo nic nie mam.
Chodźcie do czerwonych właśnie na ukos pójdziemy.
Dobra, lecimy do czerwonych.
Ja mam T N T, ma ktoś wodę?
Czerwonych. Ja mam wodę tutaj,
Ja m- nie.
Dobra, dobra.
więc myślę, że nie będzie żadnych problemów z tym.
Patrzcie, widzicie, co tutaj się dzieje? To jest jakaś masakra, bo się takimi mostami, słuchajcie, chcemy dzisiaj powygrywać. Może jeszcze wyżej. Uwaga, ktoś musi się cofnąć.
I...
Ktoś musi się cofnąć. A nie, czekaj, on lata po środku.
O, to ja się cofnę, bo ja tutaj najbliżej jestem.
Nie, on chyba na zielonych stary będzie biegnąć.
Ehm, tak się zastanawiam.
Więc jest dobrze.
No jedna osoba musi ewidentnie defować, a my tutaj lecimy. Patrzcie, co tutaj się dzieje, jakie to jest przepotężne mosty.
Dobra, ja tutaj spróbuję obronić.
Ja zrzucę T N T, mam nadzieję, że uda mi się właśnie rozwalić łóżeczko. I tak jak mówię, jesteśmy wygrani na Bedwarsach, jesteśmy najlepszymi youtuberami, tylko Wojan zamiast Jaskiego.
A wodę mamy, czy nie mamy?
Nie wiem, dlaczego tutaj jest z nami Jaski.
Nie, no
Dlaczego?
E, I
Nie,
zaczyna się.
pokazujemy wam najbardziej szalone taktyki na Bedwarsach, jakie tylko ktokolwiek wymyślił, a wymyśliliśmy to dwadzieścia pięć sekund temu.
nie, też nie wiem dlaczego.
E, ma ktoś jeszcze z was T N T poza mną?
Ja mam, ja mam.
Okej, dobra, no to
Ale wody
Dobra, ja są.
słuchaj.
nie mam. Ej, wody nie mam, mordo.
Ej, to ja polecę z wodą teraz szybko do was, ratunek.
Dobra, dobra, nie, bo jak spadniemy, to, to zginiemy, więc jakby e, ja bym nie ryzykował.
Okej.
Uważ...
Odsuńcie się, odsuńcie się.
Dobra.
Dobra, odsunąłem się. Okej, os.
Ej, ja prawie spadłem idąc z wodą.
O, patrz, mają, mieli open beda, w ogóle czerwony rozwalił zielonym łóżko, więc już niestety jeden przeciwnik lipa, ale to najwyżej, słuchajcie, dobudujemy się mostem do góry i zrobimy na przykład bazę nad jego e, wyspą.
Nice. A nie dalibyśmy rady nawet jakbyśmy się tutaj dobudowali, poczekajcie.
Eluwa, goście.
Eluwa.
Tu jakbyśmy spadli.
Eluwa.
Dobra, Abra, dawaj.
Właśnie nie wiem, ale, ale...
Mordo.
Okej, jest woda, to czekajcie, to teraz tak,
Eluwa.
Come on.
ja zrzucam tutaj T N T.
Trzy. A ja tutaj.
O, jeszcze próbuję jakoś.
Okej, dobra, zobaczmy, jak to zbombarduje.
Dobra, elegancko, możemy lecieć.
Okej, nice. I zrzuciliście ich do lasu.
Dobra, rozwaliłem, rozwaliłem, idealnie w wodę
Okej.
Zatykajcie wodę szybko, żeby nie wpłynęli.
wpadłem. Tak, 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 żeby nie, nie, żeby nie wpłynęli. Dobra, tutaj cyk, jeden gość. Okej.
Już poleciał, nie ma szans wpłynąć.
Czekaj, wszyscy zginęli.
Dobra, to się
Dawaj
Ej, Abra,
Gdzie oni są?
tutaj, chodź tu, Abra!
Abra,
Tutaj.
Co
Ej, chodź
Abra, gościa tu masz jeszcze
zobacz.
Patrz!
dobić.
Bed destroyed!
Co?
O nie!
Łóżko.
Ej, co jest grane?
Tu masz Abra gościa jeszcze na, na bazie. Nie bij go,
Ej, czekaj, nie bijcie go, nie bijcie
Co?
nie bij go, nie bij go.
go, nie bij go. No, ja,
Kto go zabił?
Agent!
agent!
Ej, ja tutaj
Agent!
Agent!
przypadkiem kliknąłem,
Ej,
No
co, co on
kto nam rozwalił
nie.
zebrał.
łóżko? Czerwony.
Czerwony!
Czerwony.
Patrzcie, co tutaj się dzieje!
O nie.
Ej, nie ma już ich. Okej, oni spadli, ale to było ciekawe.
Poddają się, poddają się.
To było ciekawe, słuchajcie, nie mamy łóżka, a to są dopiero trzy minuty odcinka, więc nie fajnie byłoby tak szybko przegrać. E, no jakby, więc nie wiem, co wy o tym myślicie, ale te mostki naprawdę wyglądają spoko i...
Ej, oni już idą.
O kurczę, ej, mam pomysł, mam pomysł, pozbierajmy tutaj trochę rzeczy i chodźmy gigantycznym mostem przez całą mapę do zielonych.
<laughs> Dobrze.
Przez całą mapę do tych zielonych
O
Tak, przez
tam te
kurde.
całą mapę, proszę was, to będzie przegenialne.
Okej.
Dobra, robimy to.
Tylko nie wiem, czy speed bridging, dlatego że nie chciałbym, żebyście spadli, serio, ja tutaj kupię przeolbrzymią ilość.
Gorzej jeszcze jak firebole będą mieli, to
Ej, wiesz co, to można mieć wodę po prostu i tą wodę się asekurować jakoś, że jak się spadnie, to się ją postawi jakoś na dole.
Ja nigdy nie spadam. Tak. My umiemy.
Dobra, słuchajcie, mam cztery staki wełny.
Gorzej jak na piecu.
I teraz tak, ja bym właśnie, mówię, poleciał górą, tak naprawdę, tak po prostu gigantyczny most, a potem ewentualnie do innych, bo patrzcie, został jeden czerwonych, nas czterech i trzech zielonych, więc y, żółtych sobie zostawimy na koniec.
Ej, to może sprób... Dobra. To mam pomysł.
W ogóle, ej, jest jeden żółty.
O, dobra, jeden żółty tylko i
jeden właśnie tak, ale też
E, X D.
on jedyny ma łóżeczko. Ej, on
No właśnie.
patrząc też na jego właśnie łóżeczko, to jest tak średnio obudowane.
jedyny ma łóżko.
Dobra, to słuchajcie, poczekajcie, ja tutaj jeszcze bym sobie uzbierał na żelazny miecz. Macie dwa złota może?
Nie, nie.
O, dobra, tutaj ci rzucam.
Dobra, dzięki ziomek. Okej.
Jaski, co, Jaski, co ty robisz?
To ty Jaśki robisz.
Halo Jaska, co ty robisz?
Epicki most do nich jeszcze.
Nie, błagam, nie spadnij tylko.
No.
A nie, on w taki sposób. A, to tak się nie da spaść. Wow!
<gasps> Fireball!
Ej, gość jest na górze, uważajcie, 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 gość jest na górze.
Ej, mam pomysł, ja go sam zrzucę
Ale nie ma wody, nie ma wody, nie ma wody.
Fireballa kupujcie.
z Fireballa teraz, za karę.
Kupuj, agentik, kupuj szybko.
Dawaj firebola, typie.
Ej, Elvisa rzucasz typie? Typie w Elvisa mi rzucasz?
Ej, co on może nam teraz zrobić?
Eluwa.
Oj, to
Ej.
Ta, eluwa.
chyba, to chyba nie był trafiony fireball. E, papa, papa e, w fireballu.
Ej, serio, ale te fireballe inaczej działają teraz. Ja idealnie wytra...
E, tylko słuchajcie, co, co my możemy teraz zrobić, bo coś on nas teraz zrzuci.
Co?
No właśnie, może być problem.
Nie, ja go, ja go zabiję. Ja go sobie tutaj zabiję rozpędzaniem.
Dobra, wiesz co, ja polecę z tobą, Elvis, dla twojego bezpieczeństwa, jakbyś sobie miał nie poradzić, gościu.
Dobra, lecisz.
Dobra.
Ja w ogóle wezmę drabinki, trochę ułatwię wchodzenie.
I on zniknął.
O.
Ej, jak to zniknął?
On
Ej, bo on...
Halo?
może ma potkę na niewidzialność.
Nie.
Dobra, to chodźcie, patrzcie, już jesteśmy tu dobudowani. To chodźcie stąd za...
On jest u nas.
U nas?
Tak, on tu się, się, on tu się klepie, to, to ja go tutaj sklinuję ładnie.
On jest...
Jestem szybciej.
Dobra, dobra, to ja do ciebie podejdę.
Ej, nie, on tutaj, on tutaj ma dwa versus jeden, mordo. dwa versus jeden.
Aha, widzę, widzę, widzę. Dobra, robimy go, stary, robimy go tutaj, ewidentnie podchodzę. Robisz go?
Ja tam w ogóle już jakimiś drabinkami podchodzę, nie chce mi się budować.
Cyk, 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 cyk. Dawaj te drabiny, bierz. O, patrz, lecimy na niego. Cyk.
Jeszcze nie, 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 mordo, nie skacz, nie skacz.
Patrz, bo on ma tutaj tych dwóch zielonych, ale ja chciałem ich rozwalić.
Tak, nie, nie warto.
Patrz, oni most sobie psują, więc spoko.
I też tos. Czekaj.
Patrz, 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 co on robi, patrz, co on robi.
Coś.
Ej, bo ja strasznie mało H P, mordo.
Ja też mam tylko trzy serduszka.
Ja mam...
Ej, to nie, mordo, nie warto.
Ej, to, to lipka
Ja mam trochę więcej, chłopaki.
O, Jaski wrócił!
taka, trzy serduszka mi.
Jaski
Okej, dobra.
O,
Ej, on przed nami
wrócił.
eluwa, ja tam biegnę i mam pełne serduszko.
ucieka! Okej, dobra, schodzę tutaj na dół, żeby samemu, sam na sam, jak mam mało H P, z nim nie walczyć.
Wiecie co? Ja bym tutaj jakąś wodę wylał. Tak, tam...
Ej, to jest do... Patrz, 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 co on robi, patrz, co on robi. Zrzuć go do mnie, zrzuć go do mnie.
Jest, jest! Mam go!
Dobra, jest,
O, ja tutaj wodę wylałem.
Nice!
poleciał.
Nice, dobra. Wo- nie możesz, nie możesz
Dobra, no to lecimy do nich.
Naj.
zebrać wody, no nie? Nie da się.
Nie da się.
Nie da się.
Dobra, to słuchajcie, idziemy, teraz budujemy gigantyczny most do zielonych.
Ja...
Mimo że mieliśmy iść przez całą mapę, to chodźcie, dokończymy ten niebieski, co wy na to? Chyba spoko, nie?
Ej, jak w ten sposób na moście wylałem wodę, to mi się przypomniało, jak ja w jakieś Skywarsy kiedyś
Jasne.
Ej, serio, coś takiego było, nie?
grałem, tak się obok mostu wylewałem.
O.
I to się grało długimi godzinami, kurde.
Kiedyś to było, gościu. Oj, tak.
No.
Dobra, lecimy, słuchajcie, ja mam jedno łóżko rozwalone i zero zabójstw, no bo patrzcie, my w ogóle nie wchodzimy w
Masakra.
Wow.
interakcję z innymi graczami, nie? To jest w ogóle masakra.
Dosłownie.
Ja mam zero wszystkiego, mordo.
Nam odbiło
Dobra,
Ja mam...
w ogóle coś
zero wszystkiego, Elvis, elo.
El Elvis, nie buduj się tak, na maksymalną wysokość idziemy teraz.
Nie, maksymalnie wysoko musimy polecieć, jeszcze wyżej.
Elvis, stój, stój Elvis, stój, stój, kościół.
Ej, w ogóle patrzcie, jak ta mapa wygląda.
No jest fajnie, dobra.
Patrzcie, jak to wygląda, lol.
Dawaj, mordo.
Ale w ogóle ile tu jest niebieskiego koloru?
Elvis, weź te drabinki i ty idziesz za mną teraz do góry
Okej.
Tak, ja mam drabinki.
jakoś.
A berę, a bereczkę.
Dobra, ej, w ogóle
Okej, to ja
To moje.
tu jest maksymalna wysokość.
będę je stawiał. Ja, ja będę stawiał te drabinki.
Maksymalna już?
Ej, to jest maksymalna wysokość.
Już? No to, no to macie drabinki, elo.
A tą wodę mamy czy nie mamy?
Okej.
<laughs> Właśnie, mamy wodę?
Nie wiem, czy mamy wodę.
Nie.
No, to dobudujmy się może tego mostu tutaj, spadnijmy tam i ten, czy nie?
Okej, nie, nie, żadne dobudowanie.
Do grzyba, do grzyba tam.
Idziemy naszym własnym mostem.
Nie ma do budowania, po prostu lecimy mostami.
Ale chodzi mi...
Ja wam stawiam drabinki, jakbyście mieli spaść.
Do
<laughs>
Okej.
tego grzyba mi chodzi, wiesz o co chodzi, tam ten.
Siemanko.
Ej, oni łóżka nie mają w ogóle.
No nie mają, nie mają, to jest
No nie
Co za beka.
najlepsze.
mają, ale trzeba przecież jakoś
Patrz, ucieka na diaksy jeden.
Do tego grzyba się dobudujmy i spadnijmy tam po prostu.
im wbić.
Tak, na grzyba już możemy.
Ej, śmieszna gra, mega śmieszna gra.
Ej, w ogóle, patrzcie, jak to wygląda, wytyfy, serio.
O. Ej, lu. <laughs>
Gąsienica, mordo, gąsienica.
Dawaj, dawaj.
Ej, nice, nice.
Pociąg Minecraft.
Niby, niby nie jest jakiś hardkorowy odcinek, bo nie zabijamy milion osób, ale to jest tak śmieszne.
Dobra, i tu możemy już spadać, panowie.
Eluwa.
Okej.
I w ogóle jakaś minka śmieszka na to jest, zobaczcie.
Dobra, tu już można spaść.
O. Tutaj.
Okej, dobra. Dobra, czy ktoś tutaj jest?
Dobra, Berka, lecimy. Co jest?
Halo?
Halo? Tu ktoś shiftuje czy coś?
Bileciki do kontroli.
Dawajcie na trzy cztery, na trzy cztery! A.
A, no to niezłe trzy cztery.
O, chyba mamy.
E, w każdym razie e, zabrałem wszystkie surowce, siema, to sobie chociaż to wybuduję. Znaczy, kupię sobie.
Mam wodę już, mam wodę.
Ten jeden ma firebole, jak coś jest na, na
Okej, to spoko.
Ale jest, jest
Ej.
diamentach.
dwóch zielonych, stary. Pytanie, gdzie oni się znajdują.
Właśnie drugi to nie wiem gdzie kompletnie. Może tu się gdzieś zabudował.
Jeden jest na pewno na diaksach. Widziałem, jak uciekł na diaksy.
Tak, on tam stoi.
Firebole ma, firebole ma ten na diaksy.
A drugi chyba jest na środku w takim
Ja
Ty, a może on się...
razie.
też mam fireballa.
Za... Tu, ej, może zabudował się gdzieś w tej wełnie.
Ty, chodźcie do tego na diaksy tymi mostami może.
I...
To będzie też...
A ten
No.
Dobra.
No.
Dasz radę, mordo?
Dobra.
Dasz radę? Dawaj.
Dobra, tutaj...
Co ty myślicie? Ej, jak coś, to mam wełnę. Mogę wam dać?
O!
O!
Zniszczyli łóżeczko!
LOL!
Nice.
Stosik chyba, nie?
Czyli nam został teraz tutaj ten jeden zielony.
Ej, co tutaj się dzieje, nie? No.
I dwóch. O, ja cię.
I... A drugi jest u żółtego.
Tak.
Nawet wyżej.
Ej, dobra, to kto ma drabinki tutaj w ogóle?
Ale mamy problem, bo on ma firebole.
Ja mam, ja mam, ja mam, ja mam. O, to wiecie co?
Dobra, Ewereczka tutaj.
Dobra.
Stańcie tutaj, przestańcie budować.
Tak, tak, tak.
O.
Ja, ja będę wam stawiał drabinki. Ty tylko buduj do góry, okej?
Pyk, pyk, pyk. Lecę do góry.
Bo on jest troszeczkę wolniejszy od nas, więc musimy później zacząć.
Ale uważajcie, ma firebole.
Dobra.
Powiem ci, kiedy będzie strzelać.
Dobra.
Strzela, strzela, strzela!
Strzela!
Leci fireball.
O nie, w nas strzela.
Nie trafił.
Okej, okej.
Ej, dobra, nie trafił już, nice, żyjemy, dawaj, agent, dawaj.
Nie ma, nie ma kolejnego, on ucieka teraz, ucieka.
Dobra.
Tutaj prawie spadłem, próbuję zbudować.
Wyżej, gościu, wyżej, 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 wyżej.
Już się nie da wyżej.
Okej, to
On ucieka na
Jesteśmy na
lecimy.
kolejną wyspę, panowie.
maksymalnym.
On ucieka! Czekaj, czekaj, patrz to, patrz to, patrz to!
No, no, no.
Patrz to.
Patrz to!
What?
Patrz, co on zrobił w ogóle tutaj.
<laughs> Co?
Czekaj, czekaj,
Patrz, patrz to!
Dobra, strzelajcie.
czekaj, czekaj, mam, mam, mam.
No,
Jaski!
Uważaj, Jask!
no nie!
Jaski!
Ej, co z tymi...
Nie, nie zabije go.
Ej, czemu te fireballe są niecelne? Ja idealnie
No
Dobra, dobra,
nacisnąłem.
właśnie mówiłem wam, że ja nie mogłem
rozwalę.
O,
BOOM!
Wow.
poleciał, najsik.
I w ogóle w Jaskiego tutaj nam strzelają.
E, dobra, musimy jakoś... E, czy my możemy jakoś zejść?
dwanaście diaksów, ej, mordy łapki, dwanaście diaksów.
E, dobra, to możemy w sumie...
<laughs> Ja nie mogę.
Idziemy dalej.
Ej, ten drugi ma, słuchajcie, jeszcze w ręce dwa fireballe na bank. T N T.
Ej, co tu się dzieje? Lecimy do niego, nie?
Ej, no iks de.
Lecimy do niego. No, łatwiutko.
Dawajcie, lećcie, ja wam będę mówić, kiedy rzuca. On T N T się wysadza sam, stary.
Nie wierzę w to.
O.
On, stary...
Ej, ale serio, zobaczcie, jak ta mapa wygląda przekozacko. My kółeczko
No.
Ej, prawie cała jest obudowana tymi mostami.
zaraz zrobimy. Ja nie mogę,
Ej, o,
On w ogóle
naprawdę.
on zaraz skoczy, on zaraz
strzelił... Ej,
Eluwa Jaski.
skoczy.
właśnie, właśnie...
Nie skacz! Nie skacz, gościu, nie!
Pozdrowienia z góry, Jaski.
Nie!
Nie, ale właśnie wiecie, co chciałem wam
Popełnił sam...
Co?
powiedzieć? On fireballami w siebie rzucił i T N T w ogóle wszystkim, co miał.
Ja nie mogę, ale patrzcie, słuchajcie, jak to przekozacko wygląda.
Hmm.
Naprawdę, to jest niesamowite, serio.
Naprawdę, epicko.
Ej, to serio było niesamowite bardzo.
Ej, to mi przypomina normalnie jakiś...
Nie zabiłem na tym odcinku zupełnie nikogo.
<laughs>
<laughs> Elo. E, ile mieliście zabójstw? Chyba maksymalnie to było dw...
Ja miałem H dwa zabójstwa
Jedno, jedno.
No właśnie, więc,
Ja miałem
maksymalnie.
więc po prostu taka nietypowa arenka, bym powiedział.
dwa zwykłe.
W każdym razie, moi drodzy, jeśli takie szalone odcinki wam się podobają, zostawiajcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie także do chłopaków, bo ich kanały macie w karcie. Tymczasem my wam bardzo dziękujemy. No i widzimy się już jutro o piętnastej, bo codziennie o piętnastej są filmy. Do końca wakacji wbijamy dwieście tysięcy subów. No, eluwa,
No! Wbijamy,
Eluwa.
eleczko gościu i
Eluwa.
siemaneczko!
Elu.
puu!